Hejka kochane, dzisiaj porozmawiamy sobie o znakach. E, znakach od Wszechświata, w jakich sytuacjach nam się pojawiają, jak możemy sobie o nie prosić i w jaki sposób mogą one wyglądać. Wszechświat daje nam znaki tak naprawdę na każdym kroku i w zasadzie jedyne, co musisz zrobić, to zwrócić na nie uwagę, żeby móc ułożyć je sobie w całość i zauważyć wszystkie sposoby, w jakie Wszechświat się z Tobą komunikuje. A wierz mi, że on przemawia do nas dosłownie cały czas, wysyła nam małe wiadomości, powoduje zbiegi okoliczności i nieoczekiwane wydarzenia, tym samym przypominając nam, żeby na chwilę się zatrzymać, rozejrzeć i uwierzyć w coś więcej. Powiem Wam tak, dziewczyny, że nawet się nie spodziewacie, w jakich niesamowitych okolicznościach mogą Wam się te znaki pojawiać, więc myślę, że zaczniemy sobie naszą dzisiejszą pogadankę o tym, jak ustaliłam sobie z Wszechświatem swój własny znak. Otóż tak, na początku mojej przygody z manifestacją, kiedy jeszcze nie wszystko rozumiałam, e, wiadomo, że nadal nie jestem wszech, wszechwiedząca, żeby nie było, mm, ale pamiętam, że wtedy chciałam e, każdą manifestację dostawać natychmiast i poniekąd myślałam, że właśnie tak powinno to działać, że dostajemy wszystko, czego chcemy od razu i tak naprawdę mega mi się spieszyło. E, oczywiście teraz już wiem, że no nie do końca e, to w ten sposób działa, ale to już temat na inną pogadankę. W każdym razie e, czytałam wtedy książkę Gabrielle Bernstein, Magia przyciągania, e, którą bardzo Wam polecam, bo dotyka naprawdę wielu zagadnień w temacie manifestacji i rozwoju osobistego w taki bardzo ludzki sposób. E, no i właśnie w niej był zawarty e, rozdział o znakach. No więc pewnego dnia postanowiłam poprosić Wszechświat, no o nic innego jak o znak, żeby upewnić się, że jestem na dobrej drodze do spełnienia moich manifestacji. Z braku lepszego na tamten moment czasu uznałam, że świetnym pomysłem będzie żaba. Po prostu żaba, nic, nic więcej konkretnego. I do tej pory w zasadzie nie mam pojęcia, dlaczego akurat na to wpadłam. Nie pytajcie, bo nie wiem. Przez cały dzień nic szczególnego się nie działo i po jakichś kilku godzinach już totalnie sobie um, o tym zapomniałam. No i wieczorem jak zwykle zabrałam się za takie sprzątanie, takie ogólne y, ogarnianie. Weszłam do pokoju mojej córki i dosłownie, wierzcie lub nie, jedyne dwie zabawki, jakie leżały na podłodze, to była żaba tamburyn i żaba rycerz z jakiejś takiej dziwnej wyci- wycinanki czy, e, czy czegoś w tym stylu. I w momencie, kiedy to zobaczyłam, to dosłownie mnie olśniło. E, dosłownie e, patrzyłam na to i nie wierzyłam, co się dzieje. I w, dokładnie w tym momencie po prostu wiedziałam, że to był mój e, znak.
I to jest naprawdę zabawne, ale czasem teraz, nawet jeżeli o ten znak nie proszę, to zdarza się, że ja gdzieś te żaby widzę, albo właśnie w formie takich zabawek, albo gdzieś na mieście jakieś szyldy, coś, no cokolwiek, po prostu kiedy to widzę, to ja po prostu czuję, że to jest to. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale to uczucie jest takie nie do podrobienia. Gwarantuję, że kiedy ten swój ustalony znak zobaczysz, albo jakiś inny, bo tak też się może zdarzyć, e, usłyszysz czy poczujesz, niezależnie czy to będzie właśnie ten umówiony, czy coś zupełnie innego, będziesz dokładnie wiedziała, że to on i gwarantuję, nie ma innej opcji, że go po prostu przegapisz. No dobrze, ale w jaki sposób możemy o taki znak sobie e, poprosić? I tak jak mówiłam wcześniej, według mnie najlepszy sposób i w zasadzie najlepszy moment to taki czas, kiedy faktycznie jesteśmy skupieni na sobie i na swoim wnętrzu. Dobrze jest znaleźć sobie taką chwilę i takie miejsce, kiedy czujemy się bezpiecznie, spokojnie i kiedy, co najważniejsze w zasadzie, nic nas nie rozprasza. Kiedy prosisz o ten znak, daj sobie taką chwilę, żeby naprawdę poczuć i żeby dać sobie przestrzeń na przyjęcie czegoś więcej. I teraz tak, w zależności w co lub kogo wierzysz, to może być wszechświat, Bóg lub jakieś inne bóstwo. To może być twój duchowy przewodnik, jeżeli takiego posiadasz, albo jakaś bliska ci osoba, którą postrzegasz właśnie w kategorii takiej osoby, kiedy wierzysz, że wspiera cię po prostu w takich trudniejszych chwilach, czy, czy na twojej drodze rozwoju, albo nawet twoje higher self, czyli właśnie ta najwyższa wersja samej siebie. Masz naprawdę dużą dowolność, najważniejsze, żebyś po prostu to czuła i nie zmuszała się, oczywiście w cudzysłowiu, do wewnętrznej rozmowy z czymś lub kimś, w co po prostu lub w kogo nie wierzysz. Następnie zwróć się do tej wybranej przez siebie energii z prośbą o znak i tutaj tak samo pełna dowolność. Możesz podobnie jak ja wybrać sobie coś konkretnego, jak właśnie moja żaba, może to być kolor samochodu, jakieś zwierzę, piosenka, cokolwiek Ci tylko przyjdzie do głowy. Jeśli chodzi o samo formułowanie takiej prośby, tutaj również nie musisz trzymać się żadnych sztywnych ram. Według mnie bardzo ważnym elementem takiej prośby jest wyciszenie i zwrócenie się właśnie bardziej ku wnętrzu i skupienie na energiach wszechświata. Co do samej prośby, tutaj też uważam, że nie ma po co niepotrzebnie kombinować i ustalać nie wiadomo jakich formułek, a że jestem zwolenniczką najprostszych rozwiązań, to ja najbardziej lubię powiedzieć coś w stylu: Wszechświecie, jeśli jestem na dobrej drodze, to proszę daj mi znak. I tutaj, tak jak mówiłam, ja już akurat mam swój ustalony, ale jeżeli Ty jeszcze takiego nie masz, możesz dodać, żeby to był znak w konkretnej postaci. Tak naprawdę wszystko tutaj zależy od Ciebie. I tutaj też oczywiście zachęcam Was do swoich własnych poszukiwań. Zawsze w kwestii manifestacji mówię, żebyście poszukiwały swojej własnej drogi, która nie będzie Was w żaden sposób ograniczać, męczyć i która będzie Was przede wszystkim uszczęśliwiać, bo to zawsze działa najlepiej. Tak naprawdę nie potrzebujecie żadnych konkretnych formułek, żadnych konkretnych sposobów do manifestowania swoich własnych pragnień, chociaż one oczywiście też mogą być bardzo fajnymi narzędziami. Chodzi głównie o to, żebyście spojrzały przede wszystkim do swojego wnętrza, bo tam już to wszystko jest. A o tych sposobach myślę, że porozmawiamy sobie jeszcze innym razem, bo to też jest fajny mm, temat. Wracając do tematu, po wysłaniu takiej prośby, jedyne co musisz zrobić, to odpuścić kontrolę i pozwolić, żeby wszystko po prostu się działo. Jedyne, na czym musisz się skupić, to na zaufaniu do Wszechświata, że prowadzi Cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być, daje Ci dokładnie wszystko to, co jest dla Ciebie najlepsze i wspiera Cię na Twojej drodze na każdym kroku. Tak jak już mówiłam wcześniej, poza sytuacją, kiedy mamy z Wszechświatem swój umówiony znak, możemy się spodziewać, że będzie on chciał się z nami też komunikować na masę innych swoich własnych sposobów. Nie zawsze widzimy, czy czujemy to na pierwszy rzut oka, no ale skoro już wiemy, że, że Wszechświat chce dla Ciebie jak najlepiej, to chce on również, żebyś poruszała się w odpowiednim kierunku i chce, żebyś odpowiednio wzrastała. Tak więc jak mogą wyglądać te y, znaki? I tak, zrobiłam sobie listę tego, co według mnie pojawia się najczęściej. I tutaj tak, niewytłumaczalne poczucie takiego sensu, takiej świadomości, wiedzy. Mam nadzieję, że dobrze uda mi się opisać, o co mi chodzi. To są takie momenty, kiedy nagle coś Ci klika i wszystko zaczyna nabierać sensu, którego wcześniej nie zauważałaś. Kolejna sprawa, powtarzające się wydarzenia, często występujące w większej ilości, pozornie ze sobą niezwiązane. Coś na zasadzie, jak ja to odbieram, takiego déjà vu, coś w stylu powtarzającej się energii y, sytuacji. Następnie nieoczekiwane zdarzenia, najczęściej takie, które otwierają nam jakieś dotychczas zamknięte drzwi. Taki niespodziewany, dodatkowy element e, układanki, który oczywiście, jak w przypadku i innych znaków, pojawia się oczywiście znikąd.
Kolejna sprawa to wiadomości, jakie Wszechświat wysyła do nas w snach, zwracając tym samym naszą uwagę na aspekty, którym w naszej obecnej sytuacji powinniśmy się przyjrzeć. I mam tutaj akurat taki przykład, bo co jakiś czas powracają mi takie sny o konkretnym schemacie i sytuacjach, które są w taki sposób przedstawione, że one naprawdę bardzo mocno mnie triggerują. I teraz, jak już jestem na tej drodze samorozwoju, to mam taką świadomość, że zwraca to moją uwagę na ten konkretny obszar, który jeszcze potrzebuje uzdrowienia czy dodatkowej pracy. Także nawet takie znaki mogą być dla nas bardzo fajnym drogowskazem. I ostatnia z takich wskazówek to pojawienie się takiej potrzeby ruchu w danym konkretnym kierunku. Takie uczucie, które jest bardzo podobne do tego, co możemy czuć w trakcie podejmowania działań inspirowanych. To takie niewyjaśnione przyciąganie, jakie możemy odczuwać na przykład w kierunku danych miejsc, osób, czynności i tak dalej. Coś, co czujemy, że po prostu musimy zrobić i naprawdę najlepsze, co możesz dla siebie <laughs> wtedy zrobić, to po prostu podjąć to działanie. Podsumowując, zaufaj Wszechświatowi w tym procesie i w tym, że prowadzi Cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być, a na pewno się tam znajdziesz. Nie bój się prosić o znaki, nie martw się o nic, bo jesteś na odpowiedniej drodze. Wszechświat dba o Ciebie w każdym możliwym momencie. Na sam koniec klasycznie tematyczna afirmacja. Ufam, że znajduję się na odpowiedniej dla siebie drodze. Wierzę w siebie i w prowadzenie Wszechświata. Odpuszczam kontrolę. Im mniej staram się kontrolować, tym więcej dostaję.